Dupa. X D gościu powiedział dupa na lekcji. Uważaj, żeby ta nauczycieleczka zaraz nie przyszła. O kur, idzie, idzie, idzie.
Dzień dobry, drogie dzieci.
Dzień widzenia.
Dzień dobry. A więc dzisiaj będziemy uczyć się bić. A więc no. No to super.
Nie chcę mieć tej głupiej lekcji.
Jak to bić? To jest trochę straszne. Jak to straszne? Weź się ogarnij. Ty się ogarnij, ona jest tu nowa. Może jeszcze czegoś nie wiedzieć. A więc lepiej bądź dla niej jeszcze trochę miła. Ojeju, przepraszam, księżniczko. Masz normalnie ją przeprosić. Przepraszam.
Odsuń się trochę.
Co robisz?
Mówiłem, żebyś się odsunęła.
Nie krzyczcie na lekcji. O Boże, jaki masz problem, debilko. Weź. Dobra, a więc zajdę po manekiny, zaraz będziemy zaczynać lekcję.
Nienawidzę jej.
Ona jest głupia psychicznie.
Najgorsza nauczycielka.
Dobrze, mam wszystko przygotowane.
Nikt nie pytał.
To proszę pani, nie powinna być inna lekcja czasami?
X D.
A, no tak, to nie jest bicie się, tylko rozwalanie kartonów na pół po prostu. A więc no.
Chyba coś ci się pomyliło, X D.
O, przepraszam. No dobra, może być i ta lekcja. Jezu, tobie wszystko dobrze jest? E, tak, wcale nie pijam. Mogę iść do toalety? No dobra, możesz iść. Dobra, dziękuję.
Ona jest pijana.
Jezus.
Mówiłem ci, że coś jarała i piła.
Mm, mogę się panią coś spytać? Tak, chodź tu. Jak wy to robicie, że te kartony na pół... No, wie pani. A, no tak, to jesteś nowa. Oh. No to Elwira, chodź tutaj pokaż Elizie, jak to się robi. Mm, a Elwira gdzie jest? O Jezu, tu jestem.
Eliza, chodź.
Zaczynamy.
No dobra, więc tak, musisz się patrzeć na ten karton i no po prostu a, jak to było?
Przypomnieć sobie coś
No, po prostu sobie przypomnieć coś złego i w ogóle. To jest takie proste? No niezbyt. U niektórych to źle wychodzi. Patrz, pokażę ci, jak to ma zdziałać. Oddalaj się i się złości na coś. Wow. No i tak to się robi. Wow. Dobra, to już rozumiem.
Tylko uważaj, żebyś nic nie walła.
A więc no, musisz po prostu wpatrywać się w ten karton, wkurzyć się i no. No, na razie spróbuj gdzieś indziej, żeby było wiadomo, że umiesz. Okej. Uważaj. Dobra, spoko, będę musiała się jeszcze poduczyć. Dobra, to jest normalne, każdy tak miał. No to teraz spróbuj w karton. Dobra. Oczywiście pamiętaj, że nie możesz, nie musisz go, a raczej nie możesz go na pół rozerwać, tylko go tak jakby ścisnąć. No, skręcić po prostu. Wiesz, o co chodzi? Tak. A to dawaj, spróbuj. Wow. To było niezłe jak na początek. Naprawdę. Dziękuję. No to teraz mam iść do ławki normalnie? Tak, idź do ławki. Dobra, teraz następnie idę. Może teraz Kieł i Poppy. Dobra, ja idę tam. Co ty robisz? E, chciałam przejść. No to dobrze, że chciałeś przejść, ale dlaczego akurat tak? Uspokój się.
Patrz, drama się dzieje.
Oj, Kiełek się odezwał.
Nagrywaj to szybko.
Eliza, jak się nie uspokoisz, to cię zabiję. No ale o co ci chodzi?
Coś się dzieje.
Chciałam tylko normalnie przejść. Ale mogłaś gdzie indziej, a nie obok mnie i Kieła. To jest mój chłopak, i go nie podrywaj. Ale ja go nie podrywam. No, nie podrywasz go? To czemu się z nim całowałaś? Ja się z nim nie całowałam. Co ty?
Ona się z nim całowała? Patrz teraz. O kur... Ma przesrane. Ło. Co za debilki.
Jest to... Uspokójcie się, dziewczyny. Ja mam być spokojna? Przeszła nam drogę, jak rozmawialiśmy o bardzo ważnym temacie, czyli o nas. Weź co, uspokój się, jesteś żałosna. Ja? Ja jestem żałosna? To ty jesteś żałosna. Patrz, jak ty się w ogóle ubierasz. Jakieś zielone kokardeczki. Co to ma niby być?
Raczej gwiazdeczki.
Nikt by się tak nie ubierał. Wow! Ale ja chociaż nie mam perełyny jakiejś, która jest głupia i różowa, jak dla jakiegoś kida. Co ty powiedziałaś?
Dobrze słyszałeś.
Uspokójcie się, dziewczyny! Ja mam być spokojna? Ile razy ci mówiłem, że musisz opanować swoją agresję? Nie, dobra, ja stąd idę. Teraz idziesz, tak? Tak. Idę. Zaczekaj! Możesz mnie zostawić? Ja mam cię zostawić? Przejęłaś się tym, że ja tak na ciebie mówię, tak? Co ty w ogóle mówisz do mnie? Jesteś żałosna. Ja jestem żałosna, tak? Ja? No to zaraz zobaczymy.
Będzie buja.
Dziewczyny, uspokójcie się! Ja jestem normalna. Ale ta gówniara przeszła nam drogę. Czy ty tego nie rozumiesz? No może i tego nie rozumiem. Jesteś żałosna. Co ty do mnie tak mówisz jako mój chłopak? Nie jesteś już moją dziewczyną, a ja twoim chłopakiem. No sorry. Mogłeś się opanować trochę, a to wszystko zniszczyłaś. Kieł, zaczekaj. Teraz masz przerąbane. To nie moja wina. Chciałam tylko przejść. Pamiętaj, że jeśli tylko pójdziesz do mojego chłopaka, to cię zabiję. Tak? No to spróbuj. Spróbuj mnie zabić. Ciekawe. Tak? No to zobaczymy. Dziewczyny, uspokójcie się. Ty normalna jesteś. Weź uspokój tę swoją przyjaciółeczkę, bo naprawdę. Eliza, zaczekaj. Czy ty jesteś z siebie dumna?
Tak, jestem, bo ją prawie udusiłam. Ale ty zawsze musiałeś mi w tym nie pomóc, tylko przeszkodzić. Ona jest lepsza od ciebie. Możesz się w końcu opanować? Ja się opanować? Przepraszam bardzo, ale to ona mi zajęła drogę. Ta, przez jedną głupią drogę się kłóciliście. Ona jest głupia, ja nie. To nie moja wina, że jest taka żałosna. Prawie tak samo jak ty. Jesteś gorszy od Kieła. A, i pamiętaj, Vernes, dzisiaj się spotykamy na Fame M M A. Zobaczymy, jaki wtedy będziesz cwany. No, chętnie ciebie uderzę. Zapiszę się na to specjalnie, żeby cię uderzyć. Co za idiotka. No, ona jest przy-, psychiczna. Mówię, mówię ci to już. Jarałeś? Nie, wcale. Dragon, opanuj się. Nie, ja idę do Ele- Elizy. Ja, ja nie mogę tego... O. Halo, Eliza, odezwij się. O co ci chodzi? Czemu się drzesz? Już prawie kaz- każdy śpi, a ty? Dzisiaj wszyscy są nie w humorze. Po pierwsze, Eliza została prawie uduszona przez twoją przyjaciółkę. Co? Nie, niemożliwe. Ja muszę z nią pogadać. Eliza! Czemu ja muszę mieć takiego pecha zawsze? Co ty tu robisz, Dragon? Zostaw mnie. O, teraz nie uciekniesz. Zostaw mnie. Ta, bo co mi niby zrobisz? Powiedziałam, nie ręczę za siebie. O, jaka agresywna. Była taka milutka, a od razu swój charakterek zmieniła. Zaraz mi nerwy puszczą, powiedziałam ci, idź. Oj, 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 co mi niby zrobisz? Ała!
To ci zrobię. Mówiłam ci, żebyś tak nie robił. Teraz co? Przepraszam, przepraszam. Ja nie chciałem, ja nie chciałem, ja nie chciałem. Oh. Cześć, chłopaki. Hej, możesz wyjść? A spoko. Ej, bo ja ją kocham. Mhm. Ja też. <laughs> Ja, ty się nabrałeś, ja jej nie kocham. Ona jest taka głupia. Co ty powiedziałeś? Eliza jest przepiękna. Ja ją kocham. I to tak na serio. Jutro w szkole jej to wyznam. Aha, już jej to wyznasz? Aha, zobaczymy. Ty skurwielu. Bez sensu.